Cześć! Dzisiejszy odcinek podcastu nie będzie typowo edukacyjny. Chciałabym pogadać sobie o czymś, co od pewnego czasu zwraca dość mocno moją uwagę i wprawia mnie w konsternację. Sprawa ta dotyczy głównie studentów psychologii, a raczej śmiesznych powiedzonek związanych ze studiowaniem psychologii, chociaż w sumie no to nie tylko. Okej, nie owijając dłużej w bawełnę, bo chyba już dosyć mocno skomplikowałam sprawę, chcę pogadać dzisiaj o trzech powiedzeniach, których szczerze nie lubię, nie używam i denerwuje mnie, kiedy inni ich używają, i zaraz wyjaśnię Wam dlaczego. Pierwsze z nich to sesja depresja. Ja wiem, zdaję sobie sprawę z tego, że sesja to trudny czas. W tym semestrze przechodzę ją podwójnie i naprawdę nie jest lekko. Mała ilość snu, w dodatku kiepskiej jakości, duża dawka stresu, jeszcze większa dawka materiału do przyswojenia, no to wszystko na pewno w jakiś sposób wpływa na nastrój, raczej go obniżając. Chyba że ktoś czerpie radość z takiego stanu, ale z tego co zaobserwowałam, to raczej jest nam, studentom, wszystkim trudno. Mimo to ten zwrot, sesja depresja, wydaje mi się trochę nie na miejscu, bo to swego rodzaju trywializowanie choroby. Tak, depresja jest chorobą. Tak, depresja może być chorobą śmiertelną. A sesja tak naprawdę trwa 2 tygodnie i się kończy. Wracamy do codziennych aktywności i no można powiedzieć, że wszystko jest w porządku. Więc odpowiedzmy sobie teraz na pytanie. Czy użycie zwrotu sesja depresja jest w porządku wobec osób, które faktycznie chorują na depresję? No moim zdaniem nie. Po prostu nie. I ja wiem, że często używaniu tego zwrotu towarzyszy brak świadomości, często nie ma się nic złego na myśli i szczerze, ja sama kiedyś tego zwrotu używałam i pewnie zrobiłam to nie raz. A zrobiłam to dlatego, że sporo osób tak mówi, więc czemu nie ja? Ja sama sprawiałam, że ten z pozoru niegroźny zwrot wchodził do naszego języka. Od pewnego czasu już tak jednak nie mówię. Doszłam do wniosku, że nie chcę brać udziału w umniejszaniu depresji, która z całą pewnością jest poważną i trudną chorobą. Nie życzę nikomu, absolutnie nikomu, aby przyszło mu podchodzić do sesji mając depresję. Bo wiecie, normalnie często nie chce nam się uczyć. Nie wiem, mamy inne, ciekawsze zajęcia. Albo jesteśmy zmęczeni, no cokolwiek.
W depresji jest raczej tak, że my nie możemy się uczyć, bo jesteśmy za bardzo zmęczeni, mamy problemy z koncentracją, ciążą na nas wyrzuty sumienia, bądź dręczą nas natrętne myśli, których nie możemy się pozbyć. Samo obwiniamy się, a każde kolejne niepowodzenie tylko pogłębia nasz ciężki stan. Więc sami już chyba widzicie, że nasze chwilowe zmęczenie, poirytowanie niektórymi egzaminami, stres i wszystko to, co wiąże się z sesją, ma tak naprawdę z depresją niewiele wspólnego. I o ile sesja depresja nie dotyczy tylko studentów psychologii, no bo dotyczy w sumie wszystkich studentów bez względu na kierunek, to kolejne powiedzenie odnosi się już stricte do przyszłych psychologów. Nie wiem, czy domyślacie się, o czym mówię. Jeśli nie, to uwaga, uwaga. Wiem, co czujesz, miałam z tego kolokwium. Okropnie nie lubię tego powiedzenia. I tego akurat nigdy nie używałam, bo zawsze wydawało mi się jakieś takie nie na miejscu. Uczucia to bardzo skomplikowana kwestia. I zdaję sobie sprawę, że to jest tak naprawdę tylko zwykły, pozornie nieszkodliwy slogan. Ale zastanówcie się, czy on w ogóle ma sens. No bo dla mnie nie. <laughs> Po pierwsze, na zajęciach nie omawia się wszystkich potencjalnych stanów emocjonalnych człowieka. No nie. <laughs> Po drugie, każdy człowiek jest indywidualną jednostką, która, nie wiem, myśli inaczej, odczuwa inaczej i tak dalej. Po trzecie, to po prostu nie jest takie proste. Nie wiem w ogóle, z czego to się narodziło i jak to powstało. Nie znam genezy tego powiedzenia, ale według mnie ono naprawdę nie ma najmniejszego sensu. I zdecydowanie wszystko upraszcza, a jednocześnie stawia psychologów na jakimś dziwnym piedestale osób tak świetnie znających się na uczuciach innych ludzi. Jakbyśmy co najmniej, nie wiem, potrafili czytać w myślach? Oczywiście, że psycholog to specjalista, który ma wiedzę, by pomóc człowiekowi zrozumieć te emocje. Ale czy on sam wie, co czuje jego pacjent? W sensie pewnie wie, bo tak jak już wcześniej wspomniałam, ma wiedzę, ale no nie jest w stanie jakby współodczuwać z tym pacjentem i no, w pełni nie jest świadomy, jak ten pacjent dokładnie to odczuwa i jak dokładnie to odbiera i jak wielki wpływ ma to na jego życie. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. Mam nadzieję, że tak. No, psycholog nie zawsze też to rozumie. Jakby zna to tylko z teorii, więc trudno jakby wczuć się w sytuację osoby, której amputowano nogę. No jakby możemy sobie tylko wyobrażać, co ona czuje. Jasne, możemy jej współczuć, jeżeli jesteśmy skłonni do empatii i tak dalej, no ale tak naprawdę nie jesteśmy świadomi tego, jak ona to odbiera. Dlatego psycholog też nie zawsze to rozumie, bo często zna coś tylko z teorii. No chyba że sam przeszedł przez coś podobnego. I tutaj dochodzimy w sumie do tematu pobocznego, mianowicie czy osoba cierpiąca na zaburzenia bądź choroby psychiczne może być psychologiem. No i moja odpowiedź będzie bardzo krótka. Może. Może pod warunkiem, że upora się ze swoimi problemami, a jej stan nie będzie negatywnie wpływał na stan pacjenta i proces terapii. No jeśli taki psycholog zdaje sobie z tego sprawę i działa zgodnie ze sztuką, faktycznie pomagając swoim pacjentom, to naprawdę może być bardzo dobrym specjalistą właśnie przez to, że dogłębnie rozumie ten problem i zna ten temat. I wtedy totalnie może powiedzieć, wiem, co czujesz. Ale nie dlatego, że miał z tego kolokwium, tylko dlatego, że sam przez to przeszedł. No i w końcu creme de la creme. Mów dalej, właśnie cię diagnozuję. Serio? Jakby jedynym celem życiowym studentów psychologii czy psychologów było diagnozowanie człowieka, z którym rozmawia, przebywa czy żyje. W sumie nie wiem, jak jest u innych, mogę tylko mówić z własnej perspektywy. No, z mojej perspektywy tak to nie wygląda. Oczywiście, że w trakcie tych ostatnich lat studiów analizowałam różne zaburzenia i tak dalej, ale raczej robiłam to pod moim kątem i jeśli już kogoś diagnozowałam i doszukiwałam się czegoś, no to głównie u siebie. I z tego co wiem, moi znajomi też wyłapywali u siebie jakieś zaburzenia, no co oczywiście czasami było absurdalne, bo jakby jeden symptom nie oznacza, że nie wiem, cierpimy na dane zaburzenie. Ale diagnozowanie obcych osób tylko na podstawie rozmowy jest bardzo nieodpowiedzialne. I jeśli jacyś studenci psychologii tak robią, to robią po prostu źle. Często początkowo w całym procesie diagnozowania, po zebraniu wstępnego wywiadu, wysnuwa się dopiero jakąś hipotezę, ale następnie trzeba wykonać szereg różnych czynności, aby ją potwierdzić lub odrzucić. No, proces diagnostyczny jest bardzo złożony i zazwyczaj składa się nie tylko z tak zwanego wywiadu, ale też wykorzystuje się swego rodzaju testy, stosuje się jakieś dodatkowe pytania, rozmawia się z otoczeniem pacjenta itd., itd. Dlatego to stwierdzenie jest dla mnie trochę szkodliwe, bo znów dochodzi tu do swego rodzaju przekłamania rzeczywistości.
I ja wiem, że to są z pozoru nieszkodliwe slogany, które wymieniane między osobami związanymi z psychologią no nie powodują pewnie wielu konsekwencji, bo te wszystkie skróty myślowe są zrozumiałe. Ale boję się, że osoby, które nie są w żaden sposób związane z psychologią albo się w ogóle nawet nią nie interesują, no mogą mieć nieadekwatny obraz tego, jak to faktycznie wygląda. Dlatego mam co do tych stwierdzeń mieszane uczucia, bo raz, że mogą trywializować pewne jednostki chorobowe, tak jak wspomniana sesja depresja, podtrzymują pewne stereotypy odnośnie psychologów, no i trzy, totalnie przekłamują rzeczywistość. O szkodliwości stereotypów w kontekście osób chorych psychicznie już kiedyś mówiłam. Jest na moim kanale film na ten temat. A teraz, dzisiaj, mówię o stereotypach odnośnie osób, które chcą chorym pomóc. I sama nie wiem, które stereotypy są bardziej szkodliwe. Czy te, które dotyczą osób chorych, czy te, które dotyczą osób, które chorym chcą pomagać. Bo jakby stereotypizując psychiatrów, psychologów czy psychoterapeutów, no jednak umacniamy jakąś barierę przed nimi i sprawiamy, że te stereotypy są wciąż żywe, a ludzie wciąż boją się po prostu zgłosić do danego specjalisty po pomoc. I widziałam ostatnio taki fajny mem, który mówił: Psychologists can read your mind, psychologists can read your behavior. I ja się pod tym totalnie podpisuję i chciałabym, żeby wszyscy o tym pamiętali, że psycholog wcale nie czyta w myślach i to jest ogólnie największa bzdura, jaką chyba kiedykolwiek ktoś wymyślił. Psycholog po prostu wnioskuje na podstawie zachowania danego człowieka, tylko i wyłącznie na podstawie jego zachowania i tego, co sam mu powie. Okej, przebrnęliśmy przez ten trudny temat. Mam nadzieję, że tym odcinkiem nie wkładam zbyt głęboko kija w mrowisko, ale mimo wszystko stwierdziłam, że no muszę o tym powiedzieć, bo jestem też ciekawa, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Czy uważacie, że ja przesadzam i tak naprawdę te powiedzenia są po prostu śmieszne i wcale nie są szkodliwe? Czy wręcz przeciwnie, zgadzacie się ze mną i też dostrzegacie w nich pewien problem? I też nieważne, czy studiujecie psychologię, czy jakiś inny kierunek, po prostu dajcie znać, co myślicie. No i co? Trzymajcie się ciepło. Zdajcie pięknie sesję, tak żeby nie było żadnych poprawek. A my usłyszymy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!